Siemaneczko, z tej strony Matis Gamer, a to jest kolejny odcinek ze Świąt Brawl Stars. Dzisiaj bodajże dzień jedenasty, to dzisiaj mamy. Prawdopodobnie jakieś monety, podwajać żetonów. Tak mi się wydaje. Dokładnie. I dałbym to sobie na bodajże Edgara. Okej. Dzisiaj w sklepie do kupienia tylko tik. Ładne skinki. Ale nie o tym odcinek. To sobie ulepszymy tego Edgara od razu.
I could do this if I wanted to.
Dobra. To tyle z tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie go i do jutra. Cześć.